Witam wszystkich pasjonatów akwarystyki na kanale FishRoom, salon akwarystyki profesjonalnej. Zapewne część z Was y, widziała już informację na moim Instagramie dotyczącą wizyty w Flower Fish, czyli salonie akwarystyki specjalizującym się w pięknych bojownikach i złotych rybkach, czyli znanych y, Wam welonów. Y, Króciutko przeczytam Wam opis, który znajdziemy wpisując nazwę sklepu w wujka Google, a brzmi on następująco. Flower Fish to jedyny w Polsce prawdziwy Betta Shop, sklep z bojownikami, a także wysokiej klasy ryb typu Goldfish. W naszym sklepie możecie liczyć Państwo na kompetentną i profesjonalną obsługę, również po zakupie. W ofercie znajdziecie Państwo wyselekcjonowane odmiany bojowników, akwaria, preparaty, podłoża oraz wszystko to, co jest niezbędne do hodowli tych pięknych i dostojnych ryb. Nasza oferta skierowana jest do, do klientów decydujących się na zakup stacjonarny bezpośrednio w sklepie, jak i zakupy wysyłkowe na terenie całej Unii Europejskiej. Zapraszamy serdecznie. W stu procentach zgadzam się z tym opisem. Bardzo dobrze pamiętam również początki tego sklepu i pierwszy lokal, do którego bardzo często wpadałem na drobne zakupy bądź na akwarystyczne pogawędki. Osobiście yy, brałem, miałem już łącznie pięć bojowników z, z tego salonu akwarystyki i nigdy nie miałem żadnych problemów z tymi bojownikami. Zawsze była profesjonalna obsługa, yy, dokładny opis yy, bojownika. Jeśli pojawiła się jakaś tam choroba, mogłem zawsze do nich napisać i zawsze doradzali i nigdy nie miałem z nimi problemu, tak więc bardzo polecam. Bardzo się cieszę, że właśnie takie sklepy mamy w Polsce i możemy obserwować ich rozwój. Z mojej strony życzę jeszcze większych sukcesów i samych zadowolonych klientów dla obsługi i, i szefostwa tego, tego sklepu. A po tym króciutkim wstępie zapraszam na krótki film z lokalu.
Wklejam Wam również y, krótkie informacje, y, kontakt do, do sklepu oraz y, adres. Sklep znajduje się na warszawskim Bródnie. Uważam, że jest dogodny dojazd. Y, Budują tam również metro, zresztą z Targówka na Bródno jest bardzo, bardzo blisko. Na, na Targówku już mamy wybudowane oczywiście metro. Jest również dojazd autobusem oraz y, tramwajem. Tak więc y, podróż nie powinna sprawić problemów, również dojazd samochodem jest dość wygodnym. Y, Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zapraszam na następne filmy. Zapraszam również do subskrybowania y, filmu, komentowania. I dziękuję Wam bardzo. Do usłyszenia. Cześć.